Inflacja to słowo w ostatnim czasie odmieniane jest przez wszystkie przypadki w serwisach informacyjnych. Inflacja rośnie, ceny są coraz wyższe, a wartość pieniądza maleje. Okazuje się, że nie wszyscy rozumieją tę zależność. Na początku listopada na grupie 1082 osób na zlecenie portalu ciekaweliczby.pl zostały przeprowadzone badania, które wskazały, że aż 23% respondentów, czyli co czwarty Polak, nie rozumie, jaki jest wpływ inflacji na wartość nabywczą pieniądza. Jednak nawet nie znając mechanizmów ekonomicznych, respondenci w 91% wskazywali, że obecnie płacą więcej niż rok temu za tę samą ilość towarów. Badania pokazały też, że najwięcej nierozumiejących kwestii inflacji jest wśród osób z wykształceniem podstawowym 40%, a najmniej z wyższym 14%. Biorąc pod uwagę przedziały wiekowe, najmniejszą wiedzą o inflacji wykazali się badani w wieku od 25 do 34 lat, a największą osoby z grupy 55+.